Dwa, trzy.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, jeszcze
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, flary, flary, flary. Raz, dwa, trzy.
Elka dobrze stoi? Leci.
Dobrze, dobrze, flary dawaj. Raz, dwa, trzy.
A może taki
No, dawaj.
Flary jedź.
Musimy serię, a ten
Muszę coś jedno.
Rzucam flarę na 3. Raz, dwa.
Jeszcze efekty specjalne, no
<laughs> Kurwa. Dobre. Czekajcie, nie ruszajcie się.
Kalis jeszcze nie mukę odganiam.
Teraz chcemy z panem majorem.
Chuj tam z panem majorem.
Kalis, siądź, ja zrobię. Jak chcesz. Tylko niech mi się tekstura wczyta.
Chodźcie tutaj, brawo.
Którym się siadało?
Sobie kucnijcie, a ja będę stał za wami.
Ale chyba.
Ja siedzę tu przed wami.
Obok backslash.
Dobra, przygotować się.
Czekaj, kurwa, którym się siadało?
Jak masz cudzysłów.
Tym, Apostrofem.
Cudzysłowem, tak.
Mi zmienia broń na tym głównie.
Obok backslash.
Gotowi?
Nad.
O,
To na dupie słyszę.
Okej.
Jedno, poszło, dobra.
Poczekaj na drugie.
Będę bliższe. Uwaga. 3, 2, 1. Poszło, okej.
Dobra,
Kurwa, piękne, a teraz strzał za poległych.
Jak ktoś chce, to niech robi jeszcze, nie?
Aha, jeszcze.
Ja siądę.
Panowie, Oficeria też może się zrobić.
Panie majorze. Jest major.
Ale tylu to nas nigdy nie przeżyło.
Tak, czekaj.
Panie majorze, może kadra oficerska teraz.
<laughs> Dobra, to możemy sobie zrobić, jak chcecie. Ale jak się tam inni...
Pancerniaki.
No, ale jak w szkole grupowe, dobra, najpierw pancerniaki, dawać pancerniacy.
Gdzieś z tego Na przykład.
Kurwa, jak...
Dobra,
Klasa druga C pancerna, dawać.
Teraz
Może osobno mieć
Tutaj przed czołgiem to jest zajebiście ujęcie z lufy się robi,
A kartę za zdjęcia kiedy przynosimy?
A to Kalis zrobi, chodź do nas.
nie?
Panowie z zerówki, proszę się odsunąć. Najpierw druga C pancerni.
Stali?
White, twój tyłek nie jest fajny.
Druga.
Venom!
Dawajcie pancerni, se przy czołgu zrobimy.
No, ale odejdźcie reszta, no tam zróbmy ładnie jakoś, kulturalnie. Stańcie wszyscy pancerni, ja wam zrobię.
Chodź do nas, Cigi, no nie denerwuj mnie.
Ja bym prosił, żeby reszta właśnie odeszła do tyłu. W ogóle od pojazdów, wyjdźcie. Tylko czarne kaski zostają. Ale się umówcie, gdzie wy stoicie przy czołgu, bo część tam stoi, część tutaj.
Każdy przy swoim.
Aha, dobra, dobra, robię na trzy.
No właśnie.
Czekaj, wejdę do tego, na wieżyczkę.
Dobra, ale stańcie wtedy tutaj, przy tej polskiej fladze. Patrzcie, przede mną. Żebym, o, taki, wiecie o co chodzi?
Panowie, stańcie przede mną. O, tutaj, dokładnie na tej ścianie. Każdy przy ścianie swojego pojazdu. No. Dobra, robię. <laughs> O, ładnie. A dowódca Rosomaka na Rosomaka, kurwa, przez szybek.
Zdjęcia zajmują niż misja.
<laughs> Ale patrzcie się na mnie, będę robił. Na trzy. Raz.
Bliżej trochę.
Dobra, robię. Raz. Salutujcie, ej, wy na dole. Raz, dwa, trzy.
Dobra, Agat, robimy Chłopaki.
Ptaszek leci.
Dobra, zrobione.
A piechota robi?
Kto teraz chce? Piechota?
Szkoda, że nie można tutaj dać takiej animacji, że
A gdzie jest alfa?
Eloszki nie sraj.
Tu jest alfa.
Eloszki, Eloszki,
na ten. Za
Gdzie chcecie zdjęcie?
chwycić.
Eloszki nie sraj.
Alfa. Ilu was zostało?
Wszyscy.
Wszyscy. Gratulacje, my też.
Nie wiem, chyba nie no.
I wszystkie naboje
Plus dwóch ludzi z Charlie.
Dobrze, to już koniec, bo FPS-a.
A teraz, co tu się dzieje?
Panie majorze, może zdjęcie tak.
No to chodźcie. A gdzie? Gdzie?
Teraz zdjęcie bez majtek. Bez majtek teraz.
Co?
Cicho.
Dawajcie, jeszcze raz zrobimy.
Kto chce jeszcze zdjęcie? Chodźcie tutaj wszyscy oficerowie.
No możemy. Gdzie jest White? Ale zabierz ten mundur stąd.
Seiren, K. Chodźcie, sami dowódcy.
A to nie.
White. Ej, ekshibicjonista.
Ktoś robi zdjęcie? Kto robi zdjęcie?
Tylko tyle nas?
Panie majorze, zrobi nam pan fotkę? Agat się ustawił już.
Elita jest tylko
No wodza nie ma.
A kto kurwa robi nam zdjęcie? Bo ja nie <laughs> rozumiem, my tu stoimy.
Venom, weź im trzaśnij fotkę.
Co?
No ty masz najwyższą rozdzielczość, idź tam im trzaśnij fotkę tutaj.
Co?
Chłopakom. Tutaj jest Kalif, Major i tak dalej. Venom.
Od razu, bo to nie...
No tutaj. Już tu kilka chyba robi.
Jak będziemy się zabijać.
Teraz się pojawią wrogowie. Tak,
Dobra. Jest? Jest? Okej. Idę Agatowi zrobić.
O, widzisz, Agat już mierzy do helikoptera.
Agat, robię wam zdjęcie, dawać.
Ustawcie się panowie, ładnie.
Ktoś tutaj leży.
Ktoś tu skórę zrzucił, bo coś leży Kalis.
To stańcie gdzieś obok, tutaj może na tym tle.
Panowie, chodźcie, chodźcie, przedstawimy się. O, pod kontener będzie fajnie.
Tu fajnie będzie moim zdaniem, pod tym murem. I tak słońce fajnie przybija u góry, no, potem ci pokażę.
Tak? Gdzie?
Tutaj zobacz. Pod tym murem. Spójrz do góry, widzisz?
Dobra.
A jak na dół patrzysz, tak tylko lekko promienie idą.
Dobra, dawajcie.
Ale <laughs> ten kurwa za te.
Panowie, dowódca w środku.
A wy stańcie za nim, tak fajnie zróbmy. Gotowi? Na trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Wolność! Natura! Wolność!
Rakiety. Zawodza. Wali się, ej, wali się, patrzcie, zawala się.
Spokój, spokój, spokój.
Panowie, ale nie strzelajcie do Helki, bo Helka może oddać.
Chłopaki, zwracam uwagę mojego pilota. Nie strzelajcie do Helki, bo możemy oddać.
Nie strzelać do Helki. <laughs> Kurwa.
Pierdolę, jakie lagi.
No ty zapomniałeś o chłopaki.
Co?
<laughs> Zapomniałeś o życiu.
Ej, czy to nowy rok? Czy to nowy rok?
Nowy got, nowy got, nowy got, nowy got.
Czy to nowy rok? Ale jesteś blisko.
Panowie, gramy czy kurwa nie gramy?
My już wygraliśmy.
Ciekawe, kto posprząta.
Mamy rannego!
Dobra, to chyba możemy zacząć.